Witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Ewelina Wiechec i dzisiaj pokażę Ci możliwości, jakie firma oferuje oraz jak ta praca wygląda od środka. Ja zdecydowałam się na pracę online, ponieważ musiałam zrezygnować z pracy na etacie, aby zostać z maluszkiem w domu, ale uważam, że to była świetna decyzja, ponieważ teraz mogę pracować tak naprawdę z każdego miejsca, w którym aktualnie się znajduję i kiedy mała mnie potrzebuje, to po prostu jestem. Także udostępnię sobie ekran. Już mam. Także jesteś w dobrym miejscu, jeśli chcesz zarabiać z domu, ale tak naprawdę nie wiesz, od czego zacząć. Twoja pensja lub emerytura nie jest wystarczająca. Twój macierzyński dobiega końca, a ty nie chcesz wracać na etat, bo chcesz więcej czasu spędzić z maluszkiem. Chcesz mieć dodatkowy plan B lub czujesz, że stoisz w miejscu i się nie rozwijasz. Jeśli chociaż na jedno z tych pytań odpowiedź brzmi tak, to znaczy, że jesteś w dobrym miejscu. Firma jest to Melaleuca The Wellness Company, założona w Ameryce w 1985 roku. Jest to spółka prywatna i roczna sprzedaż na całym świecie wynosi ponad 2 miliardy dolarów. Firma działa 100% bez zadłużenia. Została trzykrotnie sprawdzana przez niezależną organizację Better Business Bureau i dostała najwyższą ocenę w ramach wierzytelności. Także masz tutaj pewność, że wszystkie Twoje zarobione pieniądze trafią właśnie na Twoje konto. My jesteśmy innym typem spółki, ponieważ jesteśmy zarówno producentem, jak i sprzedawcą. Mamy tutaj ponad 250 produktów wellness i produkty Melaleuca są opracowane, produkowane i pakowane przy użyciu składników pochodzenia naturalnego. Także są to produkty bio, eko, dbamy zarówno o środowisko, jak i o własny komfort życiowy. Nie bez powodu właśnie Melaleuca stała się największym klubem zakupowym w Ameryce Północnej, Europie oraz Azji. I co my tutaj w ogóle robimy? My tutaj po prostu polecamy klientów do Melaleuca. Nie nosimy przy sobie żadnych zapasów, nie przyjmujemy zamówień i nie realizujemy dostaw. Nie jesteśmy dystrybutorami, nie wystawiamy rachunków i nie zbieramy należności. I co tutaj najważniejsze, działamy bez naciskania na klientów, aby dokonywali zakupy. My po prostu tylko je polecamy.
I firma również działa z misją. Poprawiamy życie tych, których spotykamy, przez pomoc w osiągnięciu ich celów. Także nie tylko firma skupia się na zarabianiu pieniędzy, ale także na pomocy każdemu tak naprawdę z nas. Ja wcześniej nie zdawałam sobie sprawy z tego, że 60% około ceny, którą płacimy w sklepach, płacimy za reklamę pośredników, marketing czy marżę sklepów detalicznych, a co najważniejsze, płacimy za długi i kosztowny system dystrybucji. Tutaj w Melaleuca nie wydaję pieniędzy na reklamę pośredników, sklepy detaliczne czy marketing, a zamiast tego inwestuję w jakość i bezpieczeństwo naszych produktów, czego wynikiem są niezwykłe produkty za zwykłe ceny. I większość tutaj klientów, którzy dokonują zakupów w danym miesiącu, ponawiają te zakupy w kolejnym i w kolejnym. I tutaj firma wypłaciła już 6,9 milionów dolarów rodzinom za polecanie innych klientów właśnie do Melaluki. Jak my tutaj zarabiamy? Jest aż 9 źródeł dochodu, program lojalnościowy, 3 prowizje oraz 5 bonusów. I prowizję tak naprawdę otrzymujemy już od pierwszego zarejestrowanego klienta lub partnera biznesowego i jest to 50% punktów produktowych z pierwszego zamówienia. Dlaczego rozmawiamy o punktach produktowych? Ponieważ firma działa aż w 24 krajach na świecie i w 11 krajach w Europie, także są różne waluty, euro, funt i złotówki. I aby dla każdego było sprawiedliwie, każdy produkt ma przypisany swój punkt produktowy. I tutaj przykładowe zamówienie na 35 punktów, jeśli osoba, klient nasz zrobi, ty otrzymujesz 17,50 funta, 17,50 euro lub 70 złotych. Jeżeli klient chce więcej wypróbować produktów i uzbiera zamówienie na 45 punktów, ty otrzymujesz 22,50 funta, 22,50 euro lub 90 złotych. Ale jeżeli twój partner biznesowy lub klient jest zainteresowany takim pakietem prezentowym, który jest aż za 100 punktów, wtedy na twoje konto wpływa 50 funtów, 50 euro lub 200 złotych. Można także tutaj wypracować dochód pasywny, jest on zależny od ilości klientów osobistych. Tutaj od 1 do 7 klientów jest 7% miesięcznego dochodu pasywnego, od 8 do 19 klientów 14%, a 20 klientów i więcej aż 20%. I to nie wszystko, bo tutaj klienci naszych klientów również 7% aż do siódmej generacji, także jest tego naprawdę sporo. I tutaj możesz otrzymać również bonus za awans. Jest to bonus wypłacany za polecenie określonej ilości klientów oraz za pomoc tym klientom awansować. Jeśli uzbierasz 8 osób, awansujesz wtedy na status dyrektora 1 i na Twoje konto wpływa 200 funtów, 200 euro lub 800 złotych. Jeżeli dopiszesz sobie dwie dodatkowe osoby, na przykład w kolejnym miesiącu, wtedy awansujesz na status dyrektora 2 i na Twoje konto wpływa 400 funtów, 400 euro lub 1600 złotych. I tutaj, jeśli dopiszesz jeszcze jedną osobę, wtedy masz w swoim zespole 11 osób, Twój awans jest dyrektor 3 i na Twoje konto wpływa 1000 funtów, 1000 euro lub 4000 złotych. Jest również bonus mentora i otrzymujemy go, kiedy pomagamy swojemu partnerowi biznesowemu osiągnąć awans, czyli na przykład zapiszesz sobie Kasię i Kasia otrzyma status dyrektora 1. Wtedy Kasia otrzymuje bonus za awans 200 funtów, 200 euro, 800 złotych, ale Ty również otrzymujesz dokładnie tyle samo, czyli 200 funtów, 200 euro, 800 złotych. A jeżeli pomożesz 5 Twoim partnerom biznesowym osiągnąć status dyrektora 1 i każda z tych osób otrzyma 200 funtów, 200 euro, 800 złotych, Ty na swoje konto otrzymujesz 1000 funtów, 1000 euro lub 4000 złotych. Jest też finansowy bonus wellness, jest to taki dodatek do miesięcznych naszych wypłat. I tutaj, jeśli pomożesz 5 swoim partnerom biznesowym otrzymać status dyrektora 1, ty awansujesz na senior director i wtedy firma wypłaca ci 2400 zł miesięcznie lub 600 euro, 600 funtów dodatkowo na przykład na ratę kredytu, na ratę za nowy samochód, na studia dla dziecka lub na cokolwiek innego chcesz. Ale jeżeli pomożesz 10 Twoim partnerom biznesowym awansować na pierwszy status dyrektor 1, Ty otrzymujesz Executive Director, taki status i tutaj już bonus miesięczny wynosi 4400 zł lub 1100 funtów euro miesięcznie. Także naprawdę bardzo fajny bonus. I tutaj, co najważniejsze, jest aż 6 sklepów w jednym, ponieważ mamy aż 6 grup produktowych. Są to środki czystości i do prania, fitness, odżywianie i kontrola wagi, specjalistyczne suplementy diety, higiena osobista, pielęgnacja skóry premium oraz kolorówka i olejki eteryczne. Alejka ze środkami czystości do prania są to pełne zestawy do prania, mycie naczyń, uniwersalne środki czyszczące, odplamiacze, pielęgnacja podłóg, z różnymi powierzchniami. I na co tutaj warto zwrócić uwagę, są to bezpieczne środki dla środowiska. Produkty Melaleuca są 2, 4, 6, 9 lub 12 razy bardziej skoncentrowane, wymagają mniej paliwa do transportu i zmniejszają użycie plastiku i emisji. I tutaj one są wysoce skuteczne, nie zawierają chlorowych wybielaczy, amoniaków, fosforanów, ftalanów czy środków ściernych. I co ważne, my nie dostarczamy niepotrzebnej wody. Po co płacić za wodę w sklepie, skoro można ją za darmo dolać z kranu? Dlatego tutaj do tych skoncentrowanych my możemy sobie sami dolać wodę i mamy dla siebie środek do sprzątania. Oszczędzaj więcej, wyrzucaj mniej. Tutaj takie porównanie środka do czyszczenia toalet, nasz Mighty Bright i Eko ze sklepu. My za nasz płacimy 12 zł 16 groszy. W sklepie kosztuje dokładnie za taką samą pojemność 23 zł 41 groszy, czyli jest tak naprawdę dwa razy droższy. A tutaj skoncentrowany płyn do sprzątania łazienek, aż znam z takiej jednej butelki za 31 zł 19 groszy wychodzi aż 6 psikaczy takich tradycyjnych, za które w sklepie musielibyśmy zapłacić około 80 zł, także jest oszczędność naprawdę fantastyczna. Jest również alejka z suplementami diety, jest to wspomaganie pracy serca, układu odpornościowego, mózgu, kości, stawów, oczu czy jelit. I tutaj jest opatentowana technologia oligo, jest to dziesięciokrotnie bardziej wchłanialne do organizmu niż tradycyjne, dostępne w różnych sklepach. Alejka higieny osobistej to higiena jamy ustnej, płyn do mycia ciała i rąk, balsamy, kremy do opalania, dezodoranty, żel do rąk czy pielęgnacja włosów. Jest fantastyczna seria Renew, jest to krem nawilżający, ale także pomaga pozbyć się różnych problemów skórnych, nawet atopowe zapalenie skóry. Zapewnia natychmiastową ulgę oraz szybko się wchłania i nie pozostawia takich tłustych smug na skórze. Jest również alejka z kosmetykami i tutaj przez kosmetyki kolorowe po różne kosmetyki na różne problemy skórne typu trądzik, suchą skórę naczynkową, po do włosów bardzo fajne też produkty. I tutaj jest, na przykład dla mnie była to największa niespodzianka, alejka z olejkami eterycznymi. Ja nie zdawałam sobie wcześniej sprawy, że olejki eteryczne w naturalny sposób mogą pomóc nam pozbyć się gorączki, kataru, przeziębienia. Także naprawdę super sprawa. Nie musimy wydawać na antybiotyki, ponieważ w naturalny sposób zwalczamy wszystkie tak naprawdę choroby, ale również w połączeniu z kremem, na przykład olejek grejpfrutowy możemy użyć na skórę z celulitem, także też naprawdę super sprawa. I tutaj jest jeszcze więcej, ale ponieważ jest również odżywianie, fitness i kontrola wagi, jeśli ktoś chce schudnąć lub chce utrzymać swoją wagę, także są certyfikowane, koszerne produkty, na które warto zwrócić uwagę. I tutaj żadnych zobowiązań dla Twojego portfela, po prostu zamieniasz sklep stacjonarny na sklep online, masz te same pieniądze lepiej wydane, wyższą jakość produktów, bardziej efektywne, lepszą wartość, bezpieczniejszą dla Twojego domu i bezpieczniejszą dla środowiska. I tutaj pytanie, gdzie widzisz siebie? Czy widzisz siebie jako po prostu klient, który chce polepszyć swój komfort życiowy i kupuje produkty? Tutaj są zniżki od 30 do 50% lub stawiasz na dodatkowy dochód i tutaj kupujesz, polecasz i Twoje zarobki wynoszą od 800 do 8000 złotych miesięcznie lub angażujesz się na 100%, jest to znaczący dochód dla Ciebie, kupujesz, polecasz, udostępniasz i Twoje zarobki wynoszą ponad 20 tysięcy złotych miesięcznie. Jak zacząć? Członkostwo w Melaleuca to tylko 100 złotych rocznie. Otrzymujesz tutaj rabaty od 30 do 50% na produkty Melaleuca. Zamawiasz produkty za 35 punktów produktowych miesięcznie i masz gwarancję na te produkty 90-dniową. Jeśli coś Ci się nie spodoba, w ciągu 90 dni możesz ten produkt zwrócić, a firma oddaje Ci 100% kosztów za ten produkt. I tutaj jest nowy miesiąc, marzec, także jest nowa fantastyczna promocja, członkostwo 4 zł na cały rok dla nowych klientów. Jak aktywować konto? Jeśli zrobisz zakupy za 35 punktów produktowych, członkostwo wynosi 1 funt, 1 euro, 4 zł. I tutaj zakupy za około 50 funtów, 60 euro lub 250 zł. Wysyłka 7 funtów, 9 euro, 36 zł. I zwrot lojalnościowy na Twoje konto online sklepowe. Jest to 5,25 funta, 7 euro lub 28 zł. I tutaj nie ma zwrotów za kuriera. Ale jeżeli chcesz wypróbować więcej produktów, zrobisz zakupy za 41 punktów, wtedy członkostwo dokładnie tak samo 1 funt, 1 euro, 4 zł. Z zakupami za około nie jest duża różnica, ponieważ 60 funtów, 70 euro lub 300 zł. Wysyłka dokładnie taka sama, 7 euro, 7 funtów, 9 euro, 36 zł. I tutaj zwrot lojalnościowy plus zwrot za kuriera. I tutaj jest 19,55 funta, 18 euro lub 72 zł.
Jest również fantastyczny zestaw prezentowy. Znajduje się w nim 29 najbardziej popularnych produktów Melaleuca. Dodatkowe oszczędności w wysokości ponad 30% w porównaniu z ceną dla klienta uprzywilejowanego. I tutaj możesz sobie przetestować tak naprawdę produkt z każdej grupy produktowej. I tutaj członkostwo się nie zmienia, jest 1 funt 1 euro 4 złote. Zakupy za zestaw prezentowy jest to 188 funtów 225 euro lub 940 złotych. Wysyłka 7 funtów 9 euro 36 złotych, a zwrot lojalnościowy jest 28 funtów 29 euro lub 116 złotych. Także sporo potem to można wykorzystać na kolejne zakupy i wtedy tak naprawdę z tych lojalnościówek masz produkt za darmo. Co otrzymujesz od nas? Poprawiasz jakość swojego życia, dostajesz pakiet bezpłatnych szkoleń i materiałów, cały czas masz wsparcie zespołu i swojego lidera, elastyczny czas pracy, pracujesz kiedy chcesz, jak chcesz, ile godzin chcesz, nieograniczony dochód i tutaj rosnący dochód pasywny oraz dziedziczność Twojego biznesu, czyli Twoje dziecko może odziedziczyć właśnie Twój biznes. Brak ryzyka, możesz zawsze zrezygnować do 25 dnia każdego miesiąca, poznasz ciekawych ludzi i oczywiście rozwiniesz się osobiście. Mam nadzieję, że prezentacja Ci się podobała. Mam również nadzieję, że chcesz dołączyć do mojego zespołu. Serdecznie zapraszam. Jeśli masz pytania, daj mi proszę znać. Ja czekam na Twoją odpowiedź.